VRKSASANA, pozycja drzewa. Asana wymaga stanięcia na jednej nodze, umieszczenia stopy nogi zgiętej jak najwyżej po wewnętrznej stronie nogi dolnej. Trzeba przytrzymać dłonią za przednią część goleni, wsunąć stopę bardzo wysoko, umieścić dłonie na biodrach, poszukać stabilności, pracować nad wyrównaniem poziomu miednicy. Szczególnie biodro nogi górnej powinno być skierowane nieco w dół, udo nogi dolnej przesunięte w kierunku stopy nogi górnej. Następnie warto połączyć dłonie na klatce piersiowej, utrzymać równowagę na dolnej nodze i z kolejnym wdechem rozciągnąć ręce ku górze. Klasyczna forma pozycji vrksasany, czyli drzewa. Dla osób, którym trudno jest utrzymać połączone dłonie i proste ręce, rozdzielamy dłonie tak, aby były na szerokość barków. Utrzymujemy równowagę poprzez stabilizowanie dolnej nogi. Otwieramy biodro, pracując górną nogą. Utrzymujemy równowagę miednicy, wydłużenie kręgosłupa i otwarcie klatki piersiowej. Wychodzimy, kładąc dłonie na biodrach, opuszczamy stopy do podłogi, łączymy stopy. Chwilę na ześrodkowanie po jednej stronie i powtarzamy. Każda asana, w której używamy jednej strony ciała, musi być zrównoważona poprzez powtórzenie na drugą stronę, więc zegnij drugą nogę, podnieś, najlepiej patrzeć przed siebie z klatką uniesioną, podnieść stopę, wsunąć. Jest czas na ustawienie biodra nogi zgiętej, stabilizację na prostej nodze, więc wtedy trzymamy dłonie na biodrach, nabieramy pewności, że pozycja już jest ugruntowana i wtedy łączymy dłonie w okolicy serca, relaksujemy barki, unosimy klatkę piersiową i płynnym ruchem z wdechem rozciągamy ręce, prostując wzdłuż kręgosłupa. Warto skupić uwagę na tyle głowy, koncentrując się na linii kręgosłupa, osi ciała, budując równowagę prawa, lewa, przód, tył. Oddychaj swobodnie. Rozłącz dłonie, żeby I opuść. Połącz stopy. Powtórzmy jeszcze raz. Jeśli stopa nie jest tak bardzo wysoko, jak widzicie, że praktycznie podpiera kość łonową, ustaw możliwie wysoko stopę na udzie, unikaj opierania na kolanie. Stopa na wewnętrznym udzie i staraj się podnieść stopę wyżej. Zostań z dłońmi na biodrach tak długo, jak chcesz. Inny sposób pracy dla rąk. Rozciągnij ręce na boki. Zroluj ramiona od wewnątrz na zewnątrz i podnieś ręce. Zatrzymaj na chwilę, kiedy dłonie będą równolegle do siebie i następnie połącz. Opuść dłonie, opuść stopę i powtórz dla drugiej strony. Patrz przed siebie, podnieś nogę, zegnij, ustaw stopę na wewnętrznym udzie, przytrzymaj stopę na udzie, rozciągnij ręce na boki. Zroluj ramiona od wewnątrz na zewnątrz, płynnie z wdechem podnieś, podnosisz ręce, podnosisz wdech, unosisz świadomość do góry, połącz dłonie, jeśli jest to możliwe, rozciągnij ku górze, opuść dłonie bokiem, opuść stopę, zatrzymaj w Tadasanie.